Witam, witam moi drodzy i dzisiaj chciałam z wami wspólnie właśnie otworzyć jeden z moich słoików z przetworami. Są to krojone w kosteczkę ogórki z marchewką. Dzisiaj chcę je wykorzystać na zupę ogórkową i chciałam wspólnie z wami otworzyć. A tutaj mam zwykłe tarte ogórki, które też dodam do mojej zupki. Zupkę ogórkową już macie na kanale jakiś czas, już śmiga, więc nie będę wam nagrywała. I tak się prezentują te ogóreczki. Był czosnek, był koperek. Ja je sobie wzięłam do miski, tak wyglądają. Może ktoś jest po prostu ciekawy, jakoś tak nie <laughs> mogę się zmobilizować do pokazywania wam po prostu otwierania różnych słoików z przetworami, także dzisiaj jakoś tak postanowiłam otworzyć i zaraz tutaj dodam sobie tę tartę. Wszystko to zaraz sobie wymieszam i po prostu pod koniec gotowania zupki będę to dodawać razem z tym po prostu płynem. Ewentualnie wam gdzieś tutaj pod koniec kleję zdjęcie, jak wyszła mi ta zupka. Także jeżeli ktoś zainteresowany, przepis jest na kanale na te ogórki z marchewką, może w sezonie się przyda. To chyba na tyle. Pa!